Z Ewangelii według świętego Łukasza. Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie taki troszeczkę okulistyczny odcinek. Zapraszam was na niego. Szczęśliwe oczy wasze, że widzą to, co wy widzicie. I tak dzisiaj, może będzie krótko, ale tak się zastanawiam, że my, dla nas dzisiaj wzrok to jest jeden z głównych y, zmysłów, którymi się posługujemy. Obraz, to wszystko, co się dzieje dookoła nas, barwy, dzisiaj są tak przesycone i jest cała w ogóle, to już o tym kiedyś mówiłem, cała w ogóle taka nauka, która mówi o tym, jak dobierać barwy, żeby oddziaływać na człowieka. Więc ten zmysł wzroku jest dla nas kluczowy we współczesnym świecie. Natomiast często patrzymy na wiele rzeczy, ale czy widzimy? To znaczy, czy dostrzegamy istotę tych rzeczy, istotę tego wszystkiego, co się wydarza. Bo mam wrażenie, że ta cała otoczka, to wszystkie właśnie, to w co jest opakowana treść dzisiejsza, to nas tak absorbuje, że przestajemy wyłapywać treść, a skupiamy się tylko właśnie na tej powierzchowności. Czy umiesz dostrzegać sens rzeczy? Czy umiesz dostrzegać istotę tego, co się wydarza? Czy umiesz w tym wszystkim, idąc za tym naszym niedzielnym rozważaniem, dostrzegać obecność Pana Boga? Bo Jezus to mówi właśnie w tym kontekście. Mówi, że szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie, czyli Jego samego. Czy dostrzegasz Boga w swojej codzienności? Zostań z tym pytaniem. Być może na cały Adwent. Błogosławię wam z serca, kochani, do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce z Panem Bogiem.